Cześć, witaj, z tej strony Lena, Retro Mama. No i cóż, zaczynamy uzupełnianie albumu, kolejne na naszym kanale. Po drodze kolega Retro Syna dostarczył nam jeszcze dwa obrazki. Okazało się, że oba są trafione. Jeżeli będę <laughs> pamiętać, które to były, to też Ci pokażę. Zatem mamy różnicę dwóch obrazków w kolekcji Turbo dwa tysiące czternaście w porównaniu do poprzedniego filmu. No ale ni mniej, ni więcej. Um, uporządkowałam obrazki z gum Turbo i prawdopodobnie wymieszały mi się powtórki razem z nowymi obrazkami, które odłożyłam z poprzednich nagrań. No cóż, dzisiaj przejrzymy cały, jak widzisz, pokaźny pakiecik i będziemy sprawdzać, czy nasza kolekcja dwa tysiące czternaście ma szansę na uzupełnienie. Szybko i krótko. Karty, y, obrazki Turbo porządkujemy w albumie po kartach Panini. Był to album używany, nie ma znaczenia, czy karty piłkarskie, czy na przykład LOL Surprise, które znajdziesz też na naszym kanale. Y, istotne jest to, że idealnie mogą pasować, że idealnie pasują do wszystkich kieszonek właśnie gumy Turbo. Dobra. I nie będę chyba jak zwykle używała patyczka, na pewno nie będę, bo nie mam go dzisiaj ze sobą, który będzie wyrównywał ułożenie obrazków. Umówmy się w ten sposób, że postaram się, by filmik był jak najkrótszy, jak najbardziej konkretny. No i cóż, zobaczymy. Jeden mamy, trzy mamy, sześć mamy, siedem jest, dziewięć. Czy jest dziewięć? Widzisz wszystko? Super kadr. Jest dziewięć. Zgadza się. dwanaście, trzynaście, piętnaście i szesnaście nie mamy. szesnaście na plecki poprzedniej karty. Zbieramy dwie kolekcje, zatem nie wkładam obrazków pojedynczo, ale właśnie dzieje się to, co widzisz, a ja nie chcę za bardzo, żeby te karty się niszczyły, dlatego na razie włożę je w ten sposób, a już poza nagraniem będę porządkowała, yy, będę układała obrazki. Yy, one są zgięte już fabrycznie po wyjęciu yy, z opakowania, więc myślę, że mogę sobie yy, pozwolić na takie zachowanie. Dobra, osiemnastka jest, dziewiętnaście jest, dwadzieścia jeden mam, dwadzieścia dwa nie mam. I sprawdźmy, czy tutaj, jeżeli plecki nie są zajęte, czy mogę wygodnie.
Mogę wygodnie, ewentualnie poprawię później. Na razie niech będzie bezpieczna. W tle nasz pies, który lubi się udzielać podczas moich nagrań. No, zobaczymy, czy będzie nam mocno przeszkadzać. dwadzieścia pięć jest. Aha, prawdopodobnie chodzi teraz o to, żeby się dostać na balkon, więc otworzę. Natomiast w tym momencie zamiast psa mogą zacząć dobiegać odgłosy z podwórka. dwadzieścia siedem jest, ale coś mi się tu przykleiło i dobrze, że zauważyłam, bo to jest trzydzieści jeden, które też jednak mamy. Nie wiem, czy już to zauważasz, trzydzieści sześć. Tutaj jest inny kolor druku. Zastanawiam się, czy nie rozwijać kolekcji również w ten sposób, że zbierać te obrazki zadrukowane innym kolorem. Natomiast pewne jest to, że będę takie zestawy przygotowywać na sprzedaż zupełnie unikalnie. pięćdziesiąt jest i pięćdziesiąt dwa nie ma. Pięknie. Właśnie taki sposób docięcia czy inny kolor druku yy, uważam, że może decydować o wartości kolekcji w przyszłości. Tak jak to czasami z błędem różne przedmioty są warte więcej niż te dobrze wyprodukowane. Tak samo tutaj właśnie zastanawiam się, czy również w swojej kolekcji nie uwzględniać innych kolorów, czy właśnie docięcia. Natomiast dla obserwatorów, dla użytkowników Allegro, czy też naszych stron internetowych chcę właśnie przygotować takie zestawy, bo mając dużo powtórek, jestem w stanie stwierdzić, jestem w stanie właśnie przygotować jeden numer obrazka w kilku wersjach. sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt osiem. O, podwójnie się trafiło sześćdziesiąt osiem, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt jeden jest, czyli siedemdziesiąt będzie tu. Nie będę zajmowała czasu, tak jak wspomniałam. Schowam obrazek, żeby był. siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt sześć również nie ma, czyli jest coś nowego. Spróbujmy, czy w ten sposób uda się nam szybko go ukryć. Tak, w tej kieszonce akurat się udało, żeby obrazek zamieszkał. Dobrze. Wszystko się zgadza? Tak, siedem, pięć, siedem, sześć. siedemdziesiąt dziewięć.
O, widzisz? Zobacz, jest bardzo ostry wydruk, ten, który mam w albumie, i wydruk taki rozjechany troszeczkę, tak jakby patrzeć na obraz trzy D bez okularów specjalnych. I właśnie też się zastanawiam, a na pewno w zestawach sprzedażowych właśnie, y, tego typu, y, zadruki też będę uwzględniała. osiemdziesiąt dwa miałoby być tu, ale tutaj mamy zgięcie, y, albumu. Jesteśmy przy tym słupku najbliżej szycia, więc o, dobra. Super kolor, ale już jest. osiemdziesiąt sześć, wiadomo jak to kobieta troszeczkę na kolory zwraca uwagę, aczkolwiek, e, przysięgłam sobie, że już tego nie będę robić, odkąd kupiłam kiedyś limitowaną, to jest ten sam, lim-, o i kolejny, limitowaną, e, serię, e, laptopów brązowych Asusa i później miałam problem, żeby je sprzedać, no bo żeby sprzedać swojego laptopa, znaczy nie, że kilka ich miałam, tylko jeden, miałam problem, żeby go sprzedać, no bo nie każdy lubi kolor brązowy. Zatem od tego czasu obiecałam sobie, że kolory nie będą grały głównej roli albo takiej decydującej o wyborze, e, konkretnych rzeczy, no ale czasami też łapię się na tym, że lubię się obejrzeć, na przykład za samochodem, dlatego że ma ciekawy kolor karoserii. sto siedem też jest. sto dziewięć, no idzie zbieranie, trzeba przyznać, coraz trudniej, coraz więcej aut już na stanie jest. O, zwróć uwagę, widzisz? Widzisz ten zadruk? To są zupełnie inne kolory. Nawet na wideo powinno być widoczne. Co ja mam tu poskładane? sto piętnaście. O, widzisz? Ładniejsze przesunięcie. I chyba podmienię, bo obrazek jest bardziej na środku. Ale to też jest właśnie ta różnica. Dlaczego uważam, że to miałoby być in, mieć inną wartość? Ponieważ, o, ale tu masz z kolei przesunięcie zadruku. Hmm, dobra, nie, jednak rezygnuję. Dlaczego uważam, że miałoby być to inną, inną wartość? No bo jeśli różni się czy kolorem druku, czy rozjechanym zadrukiem, no to to jest inna seria druku, tak? Ten sam obrazek, ale inny rzut, nazwijmy to, papieru i tak dalej. Dobra, sto siedemnaście. Dlaczego ja tu mam sto siedemnaście? Tu mam sto siedemnaście, dobra. sto dwadzieścia dwa jest też. A ty masz jakieś obrazki, których ja tutaj nie mam? Daj znać w komentarzu. O, sto dwadzieścia siedem, być może też się uda włożyć, bo to jest najbardziej zewnętrzny słupek.
Okej. Fajnie, bo taka trochę retro kolorystyka się zrobiła, czyli w temacie. No i co? Powiedziałam, że fajnie i utknęło. Taka trochę w temacie kanału, prawda? Kanał Retro Rodzinka. Dobra. sto dwadzieścia osiem, ok, ruszył nam się kadr, kadr troszeczkę, przepraszam, sto trzydzieści mamy. sto trzydzieści jeden. Czy uda się nam, jeżeli nie ma nic na pleckach? O i właśnie, te zagięte różki. Dobra, nie będę zajmowała Ci czasu. Cyk. sto trzydzieści dwa też jest. sto trzydzieści trzy. Wędruje tu. Super, sprawdźmy, czy się uda. Dobra, sto trzydzieści trzy. sto trzydzieści cztery. To są prawdopodobnie karty, które zebrałam, otwierając dwieście gum turbo z okazji dwustu obserwujących na kanale. Obecnie mamy już trzysta, nagrywam w sierpniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No i z tej okazji właściwie został kupiony boks kart Panini na Mundial w Katarze, dwudziesty, wydany na Mundial w Katarze dwudziestego drugiego roku i obecnie to jest nasz główny temat na kanale. I ostatnia, ostatnia sto pięćdziesiąt trzy jest tutaj. W dalszej części mamy już Gumo Turbo Extreme. Co o samej kolekcji? Yy, samochody Turbo z kolekcji dwa tysiące czternaście dostępne są do kupienia. Gumy, właściwie nie samochody, dostępne są na przykład w Żabkach. Ja jednak wolę kupować opakowania, jak pokazała praktyka, stu. Opakowania większe są dostępne trzysta lub sto. Lepiej wychodzą jednak setki, jeżeli chodzi o ilość powtórek. Nic to nie daje, że kupując trzysta gum zapłacisz mniej za gumę, jeżeli masz więcej powtórek i nie ma co z tym zrobić. Sama kolekcja liczy sto sześćdziesiąt obrazków. Sprawdźmy, ile jest u nas. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dziewiętnaście, tego nie liczymy, dziewiętnaście, dwadzieścia dwa, jeden, dwa, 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 trzy, dwa, cztery, dwa, pięć, dwa, sześć, dwa, siedem, dwa, osiem, dwa, dziewięć, trzy, trzy, jeden. Mam nadzieję, że liczysz ze mną. trzy, dwa, trzy, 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 cztery, trzy, pięć i pilnuję, że się nie pomylę. trzy, sześć, trzy, siedem, trzy, osiem, trzy, dziewięć, cztery, cztery, jeden, cztery, dwa, cztery, trzy, cztery, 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 pięć, cztery, sześć, cztery, siedem, cztery, osiem, cztery, dziewięć, pięć, pięć, jeden, pięć, dwa, pięć, trzy, pięć, cztery, pięć, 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 sześć, pięć, siedem, pięć, osiem, pięć, dziewięć, sześć, sześć, jeden, sześć, dwa, sześć, trzy, sześć, cztery, sześć, pięć, sześć, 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 siedem, sześć, osiem, sześć, dziewięć, siedem, siedem, jeden, siedem, dwa, siedem, trzy, siedem, cztery, siedem, pięć. I powiem Ci, że nie pamiętam, które obrazki przyniósł kolega. siedem, pięć. Tutaj też jest siedem, sześć, siedem, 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 osiem, siedem, dziewięć, osiem, osiem, jeden, osiem, dwa, osiem, trzy, osiem, cztery, osiem, pięć, osiem, sześć, osiem, siedem, osiem, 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 dziewięć, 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 jeden, dziewięć, dwa, dziewięć, trzy, dziewięć, cztery, dziewięć, pięć, dziewięć, sześć, dziewięć, siedem, dziewięć, osiem, dziewięć, dziewięć, stówka, sto cztery obrazki. Daj znać, ile jest u Ciebie. No to zostało pięćdziesiąt sześć do zebrania. Tak wyglądają nasze zbiory w sierpniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Tyle ode mnie. Mam nadzieję, że to był dobrze spędzony czas. Oczywiście obserwuj kanał Retro Rodzinka. No i baw się z nami. Kolekcjonuj. Trzymaj się ciepło. Pa!